Hejka kochani, tu Paulina, witam Was znowu na moim kanale i dzisiaj przychodzę z dodatkami z AliExpress. To film, o którym mnie bardzo prosiliście. Mam nadzieję, że nie mogliście się doczekać. Mam też dwie rzeczy, które nie są z AliExpress, tylko ze sklepu SmollMart. Odezwali się do mnie na Instagramie i mówię, pewnie z chęcią przetestuję. Tym bardziej, że w ogóle nie kojarzę tej marki, więc mówię, pewnie biorę, dawajcie. Więc mam dwa paski z tamtej firmy. Jeden to taki, który noszę cały czas, jestem po prostu bardzo, bardzo z niego zadowolona. Nie wiem, czy kojarzycie, miałam bardzo podobny brązowy z AliExpress i też noszę go non-stop. Wymieniam je tylko. Super jest to, że można zmniejszyć jego długość bez problemu, więc każdy może go do siebie dopasować. Klamra jest też bardzo ładna, wykonanie paska jest bardzo, bardzo dobre, więc ten pasek zdecydowanie polecam. Kolejny z tej firmy, przed chwilą otwierany, jest dramatyczny. Ta klamra jest w ogóle beznadziejna, wygląda na taniość. Sam pasek już po wyciągnięciu widać, jaki jest pozginany, co wygląda bardzo niekorzystnie. No może z tej strony przez fakturę nie jest to widoczne, ale widać takie fałdki, więc nie podoba mi się to, nie podoba mi się w nim nic. Uważam, że ta klamra wygląda naprawdę beznadziejnie. Wydaje okropny odgłos. Taniość, taniość i taniość, jeszcze raz taniość. Nie polecam. Jak wiecie, moja obsesja na punkcie zwierzęcych wzorów nie opuszcza mnie dalej, dalej nie opuszcza i myślę, że na długo jeszcze zostanie ze mną. Dostaję ostatnio non-stop ochrzan, że mam zamawiać bardziej praktyczne rzeczy, a panterka nie jest taka praktyczna, więc tak, jest panterkowy pasek. Wiecie, on ma strasznie śmieszną fakturę, w ogóle taki jest miziowaty, ma takie jakby włosie. Nigdy się jeszcze z czymś takim nie spotkałam, bardzo śmieszne, ale jest bardzo porządnie wykonany, ma super klamrę, wszystko jest perfekto. Jeśli ktoś lubi taki wzór, jest na tyle odważny, żeby go nosić, to zdecydowanie mogę polecić i mi się bardzo podoba. I kolejny, co my tu mamy? Ten pasek otwierałam już, chciałam założyć, ale jakoś nie przypadł mi do gustu. Ma też trochę kiepską klamrę, wykonanie też nie jest najlepsze. Jak się go dotknie, to czuć, że nie jest po prostu wysokiej jakości. Tym bardziej strasznie śmierdzi, jak przykładam go trochę bliżej, to po prostu smród jest okropny. Nie podoba mi się za bardzo ten pasek, a bardzo chciałam mieć taki, wiecie, bardziej brązowy, klasyczny, coś do jeansów, żeby fajnie wyglądało, żeby je tak fajnie podkreślić, ale niestety na zdjęciach może wyjść dość ciekawie, ale w rzeczywistości nie jest zbyt ciekawy. Kolejna rzecz. Bardzo chciałam mieć takie coś, czym mogłabym podkreślić mocno swoją talię. Ten pasek ma tutaj takie wiązanie i tu ma klipsiki. Otwierają się, otwierają się perfekcyjnie. Możemy go sobie właśnie założyć i podkreślić nim bardzo ładnie talię. Podoba mi się to, naprawdę jest fajne. Uważam, że do niektórych sukienek może być bardzo ciekawym dodatkiem. Mam kilka bardzo prostych, którym przydałoby się po prostu podkreślenie, albo czasem sukienka po prostu ma coś w talii, ale jakby jest to dalej za mało. Też przydaje się często przy takich spódnicach jak ta z jednego z filmów z gumką, gdzie to mogłoby fajnie po prostu ten efekt ściśnienia przez tą wąską gumkę po prostu ukryć.
Myślę, że jest wiele zastosowań tego czegoś dla kogoś, komu to też jest dość odważne, żeby to ubrać, bo wydaje mi się, że nie będzie to do każdego pasować. Mogę to szczerze polecić, tym bardziej, że przez to, że jest tu elastyczna gumka, każdy się tu dopasuje. Zamówiłam też trochę okularów, bo mówię, brakuje mi tego, lato coraz bliżej, wiem, że też Was to często interesuje. Zamówiłam o takie okularki. Nigdy czegoś takiego nie miałam, więc czas przymierzyć. Chyba nie wyglądam w tym najlepiej. Nie jest to typ idealny do mojej urody, ale muszę przyznać, że ma to coś w sobie. Mimo że nie do końca ja się w tym czuję, wydaje mi się, że są osoby, które mogłyby wyglądać i wyglądają w tym przegenialnie. Są dobrze wykonane, nie ma na nich żadnych rys, wszystko jest ok. No, metalowe, więc są dobrze wykonane. Muszę przyznać, mają noski, więc perfekcyjnie. Naprawdę bardzo fajne okulary dla kogoś, kto lubi ten styl i tego typu okulary polecam. Kolejny. Uwielbiam muchy, zawsze uwielbiałam muchy i nic się w tej kwestii nie zmieniło. Tym bardziej, jeśli jest panterkowy na nich wzór. My love. Więc przymierzamy. Teraz z tą grzywką, która już oczywiście jest dla mnie za długa, <laughs> wszystko mi przeszkadza, ale muszę przyznać, że mi się podobają. Są wielkie, zasłaniają mi pół twarzy, ale uważam, że efekt jest super. Są dla mnie trochę za duże i spadają mi z noska, ale myślę, że przy tym materiale, który jest, wydaje mi się, dość porządny, myślę, że u optyka można by spokojnie znaleźć sposób i mogliby wygiąć nam te zauszniki, żeby nam dopasowały się troszkę bardziej do głowy i nie spadały z noska, ale podoba mi się to wykończenie też złote, uważam, że jest super. Kolejne metalowe. Jeśli ktoś lubi patrzeć i jest taki słodki, zakochany, to zdecydowanie to są okulary dla niego. Mi bardzo się podobają, świetnie wychodzą na zdjęcia i wyglądają przeuroczo. To jak patrzenie na świat przez różowe okulary, tym bardziej w serduszka, więc idealnie ja się odnajduję. Jak znam życie, nie dla wszystkich, bo dorosła, odpowiedzialna i poważna osoba prawdopodobnie by w nich nie wyszła. Ja się taka nie czuję, więc zdecydowanie mogę w nich być. 70. okularki. Bardzo, bardzo mi się podobają, wychodzą też przegenialnie na zdjęciach. Świat jest trochę śmieszny, jak się przez nie patrzy, chociaż to też może efekt lamp, które są wokół mnie. Mi się bardzo, bardzo podobają. Uważam, że wyglądają świetnie i będą pasować do wielu, wielu stylizacji. Mam jeszcze jedne okularki. Już nie pamiętam, jakie to są okularki. Zaraz zobaczymy. Co to O Jezu. Dobra, już widzę, że coś jest z nimi nie tak.
Nie wiem, czy też to widzicie, jakie są krzywe. Może da się to naprawić, trzeba byłoby to jakoś powyginać, no ale nie kupujemy czegokolwiek, nawet za śmieszne pieniądze, żeby wyglądało tak. One w ogóle są przekrzywione, mają zauszniki. Nie wiem, czy to widzicie, jest dramat. Spróbuję je ubrać, ale no jak znam życie, to nic z tego nie wyjdzie, bo będą wyglądać dokładnie tak. Prawda? Fantastycznie, świetny efekt. Fantastyczny efekt, właśnie o tym marzymy, zamawiając okulary. Zdecydowanie będzie trzeba ubiegać się o zwrot pieniędzy. Nie polecam, nie po to nawet zamawiamy za śmieszne pieniądze okulary, żeby dostać właśnie coś takiego. Co my tu mamy? Chyba bransoletki, też trochę ich zamówiłam. Nie kojarzę już, które to są. Mamy taką... O Jezu, odpadło mi już. Odpadają po prostu, jak rozciągniesz, odpadają te diamenciki. Tu już mam dziurę, to jest w ogóle dramat, jak można coś takiego zrobić, żeby od razu wypadło nam. Kolejna to taka czarna, która przychodzi w zestawie. Wszystko jest złote. Oczywiście wszystko jest za duże na mój nadgarstek, ale kochani, ja mam bardzo wąski nadgarstek, więc ja mogę je zakładać sobie w ogóle bez rozpinania, ale mam wrażenie, że one na większość osób byłyby po prostu za duże. A można je zmniejszyć oczywiście, ale muszę przyznać, że żadna nie robi na mnie... O, wyjątkowo za ciasna. Tu mamy takie kółeczka na niej, nie będę zakładać nawet. Efekt wszystkich razem według mnie kiepski. Nie podoba mi się to, nie wyglądają ładnie, nie podoba mi się najbardziej ta bransoletka. Myślę, że resztę jestem jeszcze w stanie ubrać, mogą wyglądać nie najgorzej, jak je zmniejszę, ale to jest dramat. Co my tu mamy? Mamy naszyjnik z medalikiem. Na medaliku jest Maryja. Mamy kilka sznureczków, które będą bardzo fajnie wyglądać według mnie na szyi. Jeden będzie trochę bardziej czołkerowaty. <laughs> Czołkerowaty. Reszta będzie dłuższa. Wydaje mi się, że z czymś, co będzie miało dłuższy dekolt, może wyglądać naprawdę ładnie. Zaraz Wam przymierzę. Więc tak to wygląda. Właśnie wyobrażałam sobie to z jakąś taką koszulą, no nie w takie wzorki oczywiście, bo dzieje się tutaj trochę za dużo, ale z czymś, co będzie miało głębszy dekolt, bez mojego naszyjnika, bo już trochę za dużo tego jest. Ale wydaje mi się, że wygląda to fajnie. Nie wiem, czy Maria nie jest trochę za głęboko, ale dla odważnych według mnie jest naprawdę ciekawy. I kochani, jedna z większych porażek moich zakupów. Rozpakowałam to, włożyłam to oczywiście z powrotem. Jak to ja. I wiecie co, zamówiłam kolczyki. Dwa kolczyki. I niestety dostałam tylko jeden. Moja mama uznała, że w ogóle wygląda jak używany. No nie wiem, nie mam zamiaru go zakładać na ucho, jakoś mu nie ufam, nie polubiliśmy się. Tym bardziej, że przyszedł jeden. Jakby przyszły dwa, może by było trochę inaczej. Już dostałam za niego zwrot, bo od razu jak zaczęłam, że jest tylko jeden, oczywiście doszłam do wniosku, że no nie ma sensu Zapłaciłam za dwa. Dlaczego mam dostać tylko jeden? Więc nie polecam zakupów w tym sklepie. Link oczywiście też będzie w opisie, więc nie polecam. Tym razem znowu coś, co możecie już kojarzyć ze zdjęć. To są te dłuższe kolczyki, cięższe. Jak je zobaczyłam, jak przyszły, doszłam do wniosku, że będzie ciężko, że nie są aż tak fajne, ale po założeniu i po zdjęciach w nich uważam, że są przegenialne. Nie są takie ciężkie, nie nosi się ich źle. Też nie majtają się tak, jak bałam się, że no taki metal mieć na uszach majtający się będzie dramatycznie, ale wyglądają bardzo elegancko, tym bardziej, że to jest taki złoty wpadający w róż. Bardzo lubię taki odcień i tym bardziej jest bardzo modny w tym sezonie. Ja widzę je już w wielu stylizacjach, nie mogę się doczekać chodzenia w nich. Uważam, że są przegenialne i też kosztują śmieszne pieniądze, bo z tego co pamiętam około 4 zł. U nas takie dodatki są naprawdę drogie i nienawidzę kupować ich u nas w sieciówkach za ciężkie pieniądze. Kolejne kolczyki, które niedługo się pojawią w zdjęciach. To są takie okrągłe kolczyki. Też nie byłam do nich przekonana, bardzo mi się podobały na zdjęciach, ale jak przyszły, myślę sobie, znowu Paulina Cię poniosło. Ale nie, wyglądają świetnie, bardzo elegancko, bardzo klasycznie. Nawet ta ich wielkość nie przeszkadza, uważam, że wygląda naprawdę dobrze. Ja uwielbiam wszystko, co imituje złoto i wygląda jak złoto, więc dlatego u mnie jest tego tyle, bo też lepiej się w tym czuję. Bardzo, bardzo mi się te kolczyki podobają i już będą na wielu zdjęciach, bo obie z koleżanką jesteśmy w ich efekcie zakochane. Kolejne kolczyki to takie znowu większe koła. Plastic is fantastic, ale według mnie są leciutkie, więc będzie się naprawdę je dobrze nosić. Wyglądają też bardzo ładnie. Podoba mi się to, że one są takie fioletowo-żółto-różowe. Może dodać to fajnego efektu do jakichś prostych, klasycznych stylizacji, kiedy chcemy dodać im trochę pazura, tym bardziej, że kojarzy mi się to trochę ze zwierzęcym printem, więc jak wiecie, zdecydowanie jestem na tak. Co mamy tu? Kolejne bransoletki. Ja noszę bransoletki naprawdę rzadko, dlatego doszłam do wniosku, czas to zmienić, ale jakoś na razie po pierwszych nie jestem przekonana. Więc pierwsza, wszystkie można tak śmiesznie nałożyć, albo i nie, <laughs> można. Pierwsza jest takim wiązaniem, według mnie wygląda super, tylko tak jak mówię, mam bardzo mały nadgarstek, ale tutaj na szczęście można ją ścisnąć, trzeba by trochę więcej siły w to włożyć, ja jestem słabo silna, więc idzie mi to kiepsko. Kolejna jest taka z różem, też uważam, że wygląda fajnie, ma coś w sobie, trochę przeszkadza mi, że ten róż się błyszczy, ale nie jest tak tragicznie. Ta jest za to taka zaczepiana, z tego co widzę, nie wiem czy widzicie, tu już nie ma diamencików, tu nie ma już diamencików i jest to spowodowane według mnie tym, że i tak podczas zamykania tej bransoletki te diamenciki po prostu odpadły, więc nie miałoby to większego sensu. Wydaje mi się, że wygląda też dość ciekawie.
I została nam jeszcze jedna. Czwarta to taka też zaczepiana bransoletka z strzałą. Akurat podoba mi się chyba najmniej z tych czterech. Uważam, że te trzy są o wiele ciekawsze i wyglądają o wiele lepiej. Tym bardziej podoba mi się, że są w takim kształcie metalowego koła. Bardzo podoba mi się ta moda. Ta strzałą jest taka trochę według mnie zbyt dziecięca. Tym razem poszliśmy w róż. Nie wiem czemu, ale bardzo podobały mi się te bransoletki na stronie AliExpress, ale teraz <laughs> patrząc na nie mam wrażenie, że są bardzo dziecięce i wyglądają jak zrobione przez dziecko w przedszkolu. Mamy taką jeszcze też różową z koralikami, totalnie jak zrobiona przez dziecko. Kolejna to taka z ananasikiem. Przedostatnia to palma tropikalna. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, że zamówiłam coś takiego. I ostatnia to zwykłe takie złote koraliki. Uważam, że niezbyt jest to atrakcyjne i nie będzie zbyt pięknie wyglądać. Tym bardziej nie widzę stylizacji do ubrania tak różnych tak naprawdę bransoletek. Może jedną jeszcze bym była w stanie ubrać, tą z ananasem, jakoś mnie przekonuje ten ananas, nie wiem czemu. W tamtym roku ananasy były bardzo modne. <laughs> Zobaczymy, co będzie w tym. Nie, jakoś nie za bardzo czuję. Wiecie, jak ja robię zakupy na AliExpress? Klikam, klikam, kupuję, kupuję, coś mi się nagle spodoba, wezmę, nie przeczytam nawet opisu. I tak zrobiłam też tym razem, nie przeczytałam nawet opisu tej rzeczy. I nawet nie wiedziałam, że zamówiłam jeden kolczyk, myśląc, że zamawiam dwa kolczyki, ale później sprawdziłam, okazało się, że to był mój błąd po prostu. To jest jeden kolczyk skrzydło, skrzydełko, takie dość duże skrzydełko. Zaraz pokażę Wam to lepiej. To takie skrzydełko, teraz totalnie tego nie czuję, nie wyobrażam sobie siebie w jednym kolczyku. Może komuś się to spodoba, tym bardziej jest to ala srebro, więc nie mój kolor. Nie przekonuje mnie to zdecydowanie nie. Uważam, że według mnie nie będzie to najlepiej wyglądało, takie jedno przy mojej fryzurze i w ogóle przy tym, jak się noszę, ale może znajdą się jacyś fani. To zdecydowanie nie było zamawiane dla mnie, tylko dla mojej mamy. Ja nie noszę takich długich naszyjników, tym bardziej z takimi dziwnymi rzeczami. Doszłam do wniosku, że mojej mamie się to może przydać. To ma bardzo dużo sznureczków, je można tutaj, są troszkę poplątane, więc trzeba byłoby je ładnie odwiązać. Według mnie też ma coś w sobie, ten czarny ze złotym wygląda dość ciekawie, ale tak jak mówię, nie jest to coś w moim stylu, ja nie noszę za bardzo takich naszyjników. Ale do jakiejś zwykłej Obcisłej sukienki, żeby trochę przyciągnąć uwagę jednak tutaj odciągnąć uwagę od swojej figury, mogło być dość ciekawe. Teraz czas na zegarki. Mówiłam Wam na live, jeśli byliście oczywiście, więc zapraszam na Instagramie, takie rzeczy się tam odbywają, który wykorzystałyśmy już do sesji, rozpakowałyśmy, doszłyśmy do wniosku, nie wygląda najgorzej, jednak rozwaliłyśmy go, zaczęła schodzić już z niego farba. Ta część, chciałyśmy ją odblokować, żebyśmy mogły zmniejszyć do mojego małego nadgarstka, zepsuła się i od tej pory nie da się już tego zablokować, lata to w lewo i w prawo, nie da się go zamknąć, można to sobie wyciągnąć. Tak zegarek nie wygląda, szczerze mówiąc, najgorzej, jeśli mam być szczera. Nawet byłabym go w stanie nosić, ale no niestety zepsucie tego końca jest dramatyczne. Więc tak jak mówię, nawet nie jest wart, pewnie kosztował około 10 zł. Do śmieci zaraz trafi. I ostatni zegarek to jest po prostu życiowy dramat. Plastik jest fantastic, tu już w ogóle... Według mnie nawet ubranie go jest ciężkie, bo ten materiał nie wygina się tak jak powinien. Na mój nadgarstek to już w ogóle dramat, po prostu dramat. Więc czas na szybkie podsumowanie. Jeśli mam być szczera, to można dostać na AliExpress dużo naprawdę fajnych dodatków, ale trzeba przeglądać te aukcje bardzo uważnie. Bo tak jak widzicie, trafiłam na jeden kolczyk, źle przeczytałam opis i trafiłam też na jeden kolczyk. I trafiłam też na kilka naprawdę kiepskich pasków, więc polecam popatrzeć na zdjęcia w opinii, przeczytać opis. Bardzo, bardzo jest to ważne, żeby ostrożnie robić zakupy, jeśli chodzi o dodatki i nie wydać pieniędzy na coś beznadziejnego. Więc tak jak zawsze, wszystkie linki w opisie, zapraszam oczywiście do subskrypcji na moje inne strony. Tak jak mówię, warto zajrzeć na mojego Instagrama, bo tam dużo się dzieje, na Facebooku też. Może niedługo zorganizuję kolejnego live'a na Instagramie, więc zdecydowanie zapraszam Was tam. No i tak jak zawsze, do zobaczenia niedługo.